Szanowni Państwo, witamy na konferencji Zielonych dotyczącej rządowego projektu budowy elektrowni szczytowo-pompowej w miejscowości Młoty w województwie dolnośląskim. Dzisiaj w Światowym Dniu Sprzeciwu wobec TAM chcielibyśmy zaprezentować nasze Zielonych stanowisko. I o słowo wstępu poproszę posłankę Zielonych Klaudię Jachirę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, myślę, że Zieloni jak nikt inny podkreśla wagę sprawiedliwej transformacji energetycznej. Bardzo chcemy przejść na zieloną stronę mocy, chcemy korzystać z odnawialnych źródeł energii. Jednak zawsze te decyzje powinny być w oparciu o aktualną wiedzę, o opinię ekspertów i nigdy z pominięciem lokalnego społeczeństwa, lokalnej ludności. Dlatego uważamy, że akurat w tym wypadku budowa elektrowni szczytowo-pompowej w Młotach, gdzie sprzeciwia się lokalna ludność, gdzie jest to projekt odkopany sprzed 50 lat, z epoki słusznie minionej, przygotowany właśnie przez władze PRL-u, a teraz rząd PiS-u dziwnym trafem to odkopał i robi to jak zwykle bez porozumienia z lokalnym ludźmi, którzy po prostu nie chcą tego projektu. Co więcej, ta elektrownia zniszczy tereny cenne przyrodniczo. Musimy przechodzić na zieloną stronę mocy zawsze właśnie z poszanowaniem terenów cennych przyrodniczo i na tym nam bardzo zależy i o to walczymy. Nasze stanowisko także wpisuje się w bardzo ważny pakt dla wody, którym jednym z głównych założeń jest renaturyzacja rzek, a absolutnie, i co warto podkreślić, w Światowym Dniu Sprzeciwu wobec tam, absolutnie budowanie tamy, tym razem na Bystrzycy Łomnickiej, obcięcie wierzchołka góry, zalanie terenów cennych przyrodniczo nie ma nic wspólnego z tym paktem dla wody, dlatego taką decyzję podjęliśmy i jest to dla nas bardzo ważne, a o szczegółach tej niepotrzebnej inwestycji rodem z PRL-u opowie więcej Michał Suchora.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Tak jak wspomniała posłanka Klaudia Jachira, Zieloni są orędownikami, ambasadorami, ambasadorkami zielonej transformacji energetycznej, która może się udać tylko wtedy, kiedy będziemy ją przeprowadzać w zgodzie, a nie przeciw społeczeństwu obywatelskiemu, mieszkańcom i mieszkankom i nie będzie się ona działa kosztem przyrody. A niestety dokumenty rządowe dotyczące elektrowni szczytowo-pompowej w Młotach jasno pokazują, że tej elektrowni za taki zielony, zrównoważony projekt uznać nie można. My przygotowaliśmy w związku z tym stanowisko, w którym wypisaliśmy cały szereg niedopowiedzeń, błędów i braków, które znaleźliśmy w tych dokumentach. Ja tutaj opowiem tylko O niektórych. Na przykład rząd, analizując rynek energii i sposoby na magazynowanie energii, w ogóle nie wspomina o potencjale, jaki drzemie w sztucznych wyrobiskach w Turowie czy Bełchatowie. My wszyscy wiemy, że za chwilę te elektrownie odkrywkowe, te kopalnie odkrywkowe za chwilę zostaną zamknięte. I już dzisiaj powinniśmy się zastanowić, co zrobić z tymi wyrobiskami. Naszym, zielonych zdaniem, tam właśnie powinny powstawać elektrownie szczytowo-pompowe, a nie na naturalnych ciekach wodnych, na naturalnych rzekach, takich jak Bystrzyca Łomnicka, która zostanie po prostu przez tą elektrownię zniszczona. Kolejna kwestia. W Polsce istnieją już elektrownie szczytowo-pompowe i my jesteśmy za rozwojem tego typu energetyki. Natomiast rządowe dokumenty nie pokazują, czy obecnie istniejące elektrownie wyczerpują już swój potencjał. Czy na przykład na gigantycznej siłowni na Solinie, czy nie można tam na przykład zmodernizować tej elektrowni i zwiększyć jej mocy. Kolejna kwestia to są stosunki wodne w Kotlinie Kłodzkiej. Wystarczy pojechać do Młot, a my w przeciwieństwie do wielu osób, które nad tym projektem, mam wrażenie, w rządzie pracowały, pojechaliśmy do Młot, rozmawialiśmy z mieszkańcami i wiemy od nich, że poziom wody w Bystrzycy Łomnickiej z roku na rok spada. Jeżeli pan Dworczyk i pan Zyska, czyli posłowie z ziemi wałbrzyskiej, opierają swoje dane na projekcie wyciągniętym z szuflady towarzysza Gierka danych, to są w głębokim błędzie. Dzisiaj stosunki wodne w Kotlinie Kłodzkiej są zupełnie inne, wody w Bystrzycy Łomnickiej brakuje. Nikt nie jest w stanie wytłumaczyć i zapewnić mieszkańców Kotliny Kłodzkiej i gminy Bystrzyca Kłodzka o tym, jaki wpływ będzie miała budowa tak ogromnego powierzchniowo zbiornika wodnego, jak zmienią się stosunki wodne, jak zmieni się mikroklimat. To jest gmina żyjąca, proszę Państwa, z turystyki narciarskiej. Nikt nie jest w stanie powiedzieć mieszkańcom, właścicielom stoków narciarskich i pensjonatów, czy budując tak ogromny zbiornik, tak płaski zbiornik, tak płytki zbiornik, jak zmienią się stosunki klimatyczne w tym miejscu. I rzecz kolejna, ogromnie dla nas ważna, kompletnie pominięta przez władzę. 50 lat temu mieszkańcy wsi Młoty dowiedzieli się, że mają się wyprowadzić ze swojej miejscowości, bo znajdzie się ona na dnie zbiornika wodnego. Ten zbiornik przez 50 lat nie powstał. Przez 50 lat mieszkańcy Młotów są pozbawieni swoich praw obywatelskich. Nie mogą sprzedawać swoich domów, nie mogą ich remontować, nie mogą ich ubezpieczać. My w Młotach spotkaliśmy rodziny, które wyprowadziły się już z tej miejscowości, bo ich domy zostały doprowadzone do takiej ruiny. Dzisiaj specustawa przygotowana przez PiS nie wspomina ani słowem o sprawiedliwym wynagrodzeniu, o sprawiedliwej rozliczeniu tych krzywd. I kiedy minister Dworczyk mówi, że nie będzie brał odpowiedzialności za decyzje podejmowane w PRL-u, za decyzje podejmowane przez towarzysza Gierka, to ja chciałbym panu ministrowi przypomnieć, że jest coś takiego jak ciągłość instytucji państwa.
I on jako minister konstytucyjny i tak samo minister Zyska są odpowiedzialni za decyzje raz podjęte przez państwo i są odpowiedzialni za wszystkie krzywdy, które państwo wyrządziły mieszkańcom i mieszkankom Młotów. I my jako Zieloni deklarujemy, że tej sprawy nie zostawimy, że nie zostawimy mieszkańców i mieszkanek Młotów samych i doprowadzimy do tego, że zanim powstanie elektrownia, jeśli w ogóle powstanie, to najpierw zajmiemy się rachunkiem krzywd mieszkańców i mieszkanek Młotów.
To wszystko, o czym powiedział przed chwilą Michał Suchora, bardzo wyraźnie pokazuje, że jest to kolejny przykład, kiedy władza działa bez porozumienia z ludźmi. Działa jak zwykle, no po prostu do celu za wszelką cenę, nie słuchając głosu ekspertów, nie słuchając ludzi. I myślę, że w światowy dzień właśnie burzenia tam musimy także zburzyć pewną tamę, którą bardzo dobrze widać za nami. Proszę zobaczyć. Głos obywatelek i obywateli, głos koalicji Sióstr Rzek oddziela od ministerstwa szwadron, cały w ogóle zastęp, cała tama policjantów. Boją się naszego głosu. Dlatego właśnie dzisiaj myślę, że musimy także zburzyć jeszcze jedną tamę w postaci rządów PiS-u i tego typu projektów. I jako Zieloni to zrobimy.
Dziękujemy bardzo. Całe stanowisko Zielonych w tej sprawie dostępne jest na naszej stronie i na naszych mediach społecznościowych. Dziękujemy bardzo.